Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Hej, trzy złote jeden grosz. Dawidzie, widziałem, że masz jutro randkę z cztery laskami, co kupisz na walentynki i Mirze nawet zaliczysz jedną. Ryszard będzie dziadkiem. Seks, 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 seks,
Seks, seks, seks, seks, seks, seks, seks, seks, seks, seks, seks, seks, seks, seks. Zaliczę, ja zaliczę wszystkie trzy! Ja wszystkie trzy zaliczę naraz! Ja wszystkie trzy zaliczę naraz! One mają po osiemnaście lat! I będzie sagry, agry, agry, cycuszki, gagry, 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 gagry.
Mefedroniarz kropka B D trzy złote sześć groszy.
And so, whether you are here to stay or
Doctor Breen again? I was hoping I'd seen the last of him in City fourteen. I wouldn't say that too loud. This is his base of operations.
Six, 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 six,
Welcome to City seventeen.
Six,
You have chose, chose, chose.
six.
Na walentynki zaliczę trzy panienki. Na, le, na, le, na walentynki zaliczę trzy panienki za jednym zamachem. Za jednym zamachem. To będzie coś, widzowie. Jasper nareszcie wiecie co będzie. Dziękuję za trzydzieści złotych!
Seks, seks, seks. trzydzieści złotych. Będziesz cycki miętolić cztery dziewczyną cycki. Miętolił. Macał. Cycki. Miętolił. Macał. Cycki. Miętolił.
<laughs> Trzy!
I zaliczysz cztery na raz
Trzy zaliczę, trzy zaliczę, to wystarczy.
Perfumy użyć i seks, seks.
Dzięki mordo za trzy dychy! To jest zajebisty donator! To jest zajebisty donator! Kurwa, uwielbiam cię, mordo! Uwielbiam cię w chuj! W chuj cię uwielbiam! Dziękuję donator!
Będziesz z nimi robić gagry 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 gagry.
Gagry, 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 zgwałcę, zgwałcę, gagry, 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 zgwałcę, zgwałcę, gagry, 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 gagry.